Dzisiaj aktualizacja pepino, czyli melona psiankowatego z krzaczka. Są pierwsze owoce, pierwsze już nawet drugie, ale pojawił się jeden wielki szkodnik, który pustoszy moje sadzonki, obgryza. O, widzicie go? Stonka ziemniaczana obgryza mi sadzonki, młode pędy, kwiaty, niszczy na potęgę. Próbowałem różnych środków niechemicznych. Średnio na jeża pomaga, może ograniczyło trochę, ale ciągle muszę zbierać i eksterminacja tego wielkiego szkodnika. Sezon na ziemniaka się skończył, bo zasychały pędy. No to przyszła pora na pepino i bakłażany, bo to są z tej samej rodziny psiankowatych. Do widzenia panu. Owoców jest trochę. I tu, i tu. Gdzieś tam jeszcze pochowane. O, zobaczę, mniejsze lub większe. Przesadziłem do tego fioletowego, bo jego akurat wyjątkowo nie tykały. Nie wiem czemu, <laughs> może inna odmiana, ale on też słabo kwitnął. Owoców jeszcze nie miał, także średnia na jeża przesadziłem do donicy. Może się zabierze, a może i nie. Na innych krzakach też są już owocki, no spore, takie 4 cm, po kilka owoców ma. O, i tu, i tam pochowane. I na tamtym krzaku tak samo. I jeszcze tu. Także trochę tego jest, ale mogłoby być pięknie, a jest średnio lub przeciętnie. W tym roku w zasadzie nie miałem szkodników, przynajmniej takich w postaci jak mszyc. No to widzicie, jakiś musiał przyjść. Ślimaków też było mało w tym roku. Ale cóż zrobić, taki rok.